Jeżeli myślałeś o architekturze albo O S P, albo liceum plastycznym, to w Słupsku mamy zajęcia dla Was specjalnie od września, października. Wystarczy wypełnić formularz, a ja jestem Mateusz Waliszewski i prowadzę Edukreskę. Czy warto się zapisać? Z jednej strony tak, ponieważ jest stała opłata jedna miesięczna, czterysta, trzysta, czterysta bądź pięćset siedemdziesiąt złotych, w zależności od tego, ile razy będziecie w tygodniu chodzili. Wszystkie kursy są kompleksowe, uczą z projektowania, aksonometrii, perspektywy, martwej natury, postaci, z malarstwa, z rzeźby, jak ktoś idzie do liceum plastycznego, wszystko jest w tych pakietach. Jest stała miesięczna opłata, ona się nigdy nie zmienia. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, nie mamy umów, można zrezygnować w każdym momencie, jeżeli coś się nie spodoba. Możecie dzwonić, mamy kulturę feedbacku do nas, do mnie przynajmniej. Z pytaniami, z rzeczami, ja albo wprowadzam poprawki, albo się do tego odnoszę, albo pomagam. Ja jestem dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu dostępny. Jeżeli ktoś ma pytania odnośnie teczek, egzaminów, tego jak to wygląda w innych miastach, inne kierunki, ja jestem do dyspozycji, zapraszam. Można do mnie dzwonić, pisać, pomagam wszystkim jak mogę. Kolejna rzecz, wyniki. W tym roku mieliśmy pierwsze miejsce znowu na grafikę, na wzornictwo, mieliśmy też tam trzecie miejsca na obydwa te kierunki, mieliśmy też topowe miejsca na malarstwo na A S P, pierwsze miejsce do liceum plastycznego, także wyniki są, zdawalność jest powyżej większości siedemdziesięciu ileś procent ze wszystkich uczniów i szczególnie, że w tym roku na przykład na Politechnikę Gdańską było dziewięćdziesiąt miejsc, a od nas zdawało siedemdziesiąt ileś osób. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, że a, nie było martwej natury. Był tylko i wyłącznie test jednego dnia, który się składał z sześciu zadań projektowych. Także zmiany są. Ja zapraszam nas sprawdzić. Do zobaczenia. Cześć.